Od ostatniego omówienia Marvel Fresh minęło już trochę czasu, a w związku z tym ominąłem też parę tytułów. W związku z tym zastanawiałem się, czy w ogóle warto je nadrabiać, skoro może lepiej zająć się nowymi premierami, które już mam na półce, ale zdaję sobie sprawę, że po prostu wiele osób czeka na moje omówienie, chcąc sprawdzić potencjalne pozycje, chociażby takie jak Spider-Man, o którym swego czasu bardzo dużo mówiłem i każdy tom w zasadzie znalazł się na tym kanale. Tak więc postanowiłem zrobić taki trochę nadrabiający odcinek, w którym podsumuję wszystkie sierpniowo-wrześniowe premiery, a przynajmniej wszystkie, które znajdziecie na miniaturze, czyli Thor tom 3, Thor Król Thor, Iron Man tom 2 oraz piąty tom Spidermana. Zapraszam. Zacznijmy od komiksu, wobec którego chyba mam najmniej do powiedzenia, czyli Iron Man tom 2, bo to właściwie dokładnie to te same problemy, które miałem z tomem pierwszym. Otóż Iron Man jest pisany po prostu fatalnie. Dan Slott ewidentnie przechodził w tamtym momencie kryzys swojej kariery, kiedy nie wiedział już, co pisać. Wiecie, Spider-Man był bardzo koślawy i po tym, jak naprawdę fajnie pisał Superior Spider-Mana, tak czuć było, że Spider-Man, ten nowy Amazing, go po prostu wykończył. W związku z tym dostał Ironmana, czyli inną dużą postać, wobec której nie miał totalnie pomysłu i po prostu pisał go, bo pisał. Mamy tutaj niby jakieś tie-iny, w których ktoś stara się ciekawie poruszyć temat tego, że jest bogaty, w sensie, że Tony Stark jest bogaty i nie wiem, starać się połączyć to z mitologią nordycką. Natomiast to zwyczajnie moim zdaniem nie działa. Wygląda to po prostu średnio i tak szczerze mówiąc, jest to taki kontynuacja serii, która już mi nie podeszła przy pierwszym tomie. Jasne, sprawdziłem ją sobie, bo byłem ciekaw, czy coś się zmieni. Nie wiem, może Slott miał jakiś przejaw geniuszu, czy cokolwiek, no ale nie, nie zmieniło się. Także wiecie, jeżeli macie już naprawdę ochotę poczytać sobie Ironmana i no wiecie, nie ma nic innego na rynku, no to sprawdźcie to sobie. Natomiast sam bardziej jestem ciekaw, czy po prostu ta seria dalej będzie wydawana, bo czuć, że chyba jednak Egmont przestrzelił z wydawaniem akurat tej serii. W związku z tym, no nawet nie ma zapowiedzi następnej serii, a zatem jestem po prostu ciekaw, czy będą wydawane kolejne serie Slotta, aby płynnie przejść do kolejnego twórcy, czy raczej będzie znowu przerwa, a potem nagle ej, zobaczcie, nowa seria z Iron Manem, tym razem będzie dobrze. Nie wiem, ja jestem tego ciekaw, natomiast to jedyne, co mam do powiedzenia o tym komiksie. Następnie muszę przejść do dwóch tomów Thora i pozwolę sobie zacząć od tomu trzeciego, głównej serii. Bowiem jest to komiks, który miał stanowić tie-in do głównego eventu, w którym poruszamy pewne wątki postaci, o których nie mówiło się w głównym evencie. W związku z tym poznamy na przykład brata Odyna czy Lokiego. Generalnie te historie są bardzo fajnie napisane, one są konkretne, zamknięte, w ramach jednego zeszytu dostajemy pełną opowieść i wszystko to mi się bardzo podobało, to znaczy, ej, serio, to był naprawdę fajnie napisany komiks. Gdyby ktoś mi to dał w ramach takiego zwykłego jednozeszytowej opowieści, to stwierdziłbym tak, to było fajne, to mi się podobało, to mi się dobrze czytało.
Problem tylko w tym, że niestety ich czytanie jest dla mnie troszeczkę bez sensu, bo poza tym, że okej, są fajne do czytania, to niestety dopowiadają rzeczy do eventu, który wyszedł 2 miesiące temu. I tak zdaję sobie sprawę, że mówię 2 miesiące po tym, jak ten komiks wyszedł, czyli 4 miesiące po tym, jak wyszedł event. Natomiast wiecie, już wtedy towarzyszyło mi uczucie takiego trochę niepotrzebnego czytania. Wiecie, coś, że czytam i okej, to jest nawet fajne, ale właściwie czuję, że w ramach tego spójnego uniwersum to po prostu nie ma sensu, a wiem, że ten zeszyt był pisany pod to, żeby jednak dopowiadać rzeczy do eventu. Natomiast druga połowa komiksu, która już nie jest bardziej tie-inami, a epilogiem do głównego eventu, jest po prostu nudna. Wiecie, tam wszystko jest na zasadzie ej, bo ten bohater będzie robił teraz to, a tamta bohaterka będzie tym. No i wiecie, niby fajnie, na pewno spodoba się to fanom serii, natomiast miałem wrażenie, że czytam to i mówię, no dobra, zapowiadacie, ale dacie coś w ramach tego? No nie, bo pierwsza połowa komiksu taka była. Pierwsza połowa daje nam pewne historię, jednak coś robi, pokazuje nam pewne wątki, tymczasem druga połowa, no jest, wiecie, ona ma zapowiadać, tak? Niestety, moim zdaniem nie wyszło to aż tak dobrze, dając nam po prostu średnią rzecz. Ona ma swoje plusy, ma swoje minusy. Z drugiej jednak strony wiem, że fani serii będą zadowoleni, bo z jednej strony dostaną te swoje historie, które będą całkiem nieźle napisane, a z drugiej strony dowiedzą się, jak cała saga się skończyła. Także wiecie, dostaną wszystko, czego pragną. Jeżeli jesteście fanami tej serii, to chwyćcie po ten trzeci tom Thora, bo był naprawdę w porządku napisany, ale jeżeli chcecie tie-inów, to nie wiem, czy jest już w tym momencie na to sens. Nie wiem, musicie sobie sami odpowiedzieć, czy to, co wam powiedziałem w tym momencie, was jara. Król Thor to za to bardziej skondensowana opowieść, to znaczy to jest komiks, który opowiada jedną konkretną historię i wiecie, stara się po prostu ją opowiedzieć w całości. To nie jest tak, że trochę chwycimy tego, trochę chwycimy tego i zrobimy taką lepiankę. Nie, w tym momencie mamy jedną konkretną historię, co osobiście bardziej mi się podobało. Ewidentnie wolałem taki koncept, gdzie mamy jedną długą historię ciągnącą się przez całą treść tomu, natomiast ta historia była moim zdaniem gorsza. Wiecie, cały czas jest wielka wojna, wielkie tutaj zagrożenie i generalnie to wszystko ma sens, jakby jest to piękny, właściwie porządny epilog do całej sagi, jaką pisał Aaron, ale zarazem styl, w jakim Aaron to pisał, nie do końca mi się podobał. Było sztywno, było wzniośle i ja rozumiem, że tak miało być, wiecie, to miało być to wielkie domknięcie. I jakby ja to wszystko szanuję, ale jednocześnie czułem, że ten komiks mi nie do końca podszedł. Szanuję to, co zrobił Aaron, jakby nie chcę, żeby to nie wybrzmiało, ale zarazem mam wrażenie, że po prostu Aaron nie trafił w moje gusta. To było coś, co nie do końca mi się podobało I mimo wszystko jakby nie byłem z tego komiksu za bardzo zadowolony. Wiem jednak, że jeżeli ktoś lubił ten patos, wzniosłość, tę wielką mitologię i tak dalej, to to się im będzie podobać. I jakby to jest naprawdę fajnie napisany komiks dla fanów serii, ale nie wiem, może już czułem się przerzuty czy cokolwiek, natomiast ten tom był po prostu średni. Wiecie, był całkiem niezły, szanuję go, ale jednocześnie indywidualnie byłem z niego średnio zadowolony. Nie wiem, mam nadzieję, że to, co teraz powiedziałem, ma dla Was sens i znajdziecie w tym odpowiedź na to, czy warto po ten komiks sięgać, o ile jeszcze po niego nie sięgnęliście wcześniej. I właściwie najbardziej współczesna opowieść, czyli piąty tom Spidermana, o dziwo podszedł mi najbardziej. Jak oglądaliście moje materiały wcześniej, to wiecie, że obawiałem się tego, że ten komiks będzie słaby. W sensie słyszałem opinię tego, że po czwartym tomie, który miał być tym wielkim domknięciem historii Kravena, tu będzie spory spadek formy. Tymczasem wchodzi Spencer i daje mi kontynuację Superior Foes of Spider-Man, które absolutnie uwielbiam i widzę wątki postaci, które lubię i widzę, że to jest nadal fajnie prowadzone, widzę, że nadal jest w tym pomysł, jest w tym humor. I tak właściwie przeczytałem ten tom strasznie szybko, bardzo mi się podobał i właściwie nie wiem, skąd to narzekanie na to, że będzie spadek formy. To znaczy, okej, wiem. Wiem, że główny antagonista całej serii będzie średnio pisany i jakby już widzę, że Spencer ewidentnie nie chciał pisać tego wielkiego zagrożenia w ramach całej serii, a raczej takie pojedyncze zeszyty, które opowiadają fajne, małe historie. Tym niemniej chciałbym jednak, aby ludzie patrzyli też na tę dobrą stronę, bo ta dobra strona w tym jest. Nadal piąty tom mi się podobał, nadal mi się go dobrze czytało, a powiem szczerze, że chyba nawet lepiej czytało mi się niż tom trzeci. Jakby to serio fajna historia, o ile czytaliście Superior Foes of Spider-Man, niedawno wydane przez Egmont na naszym rynku. Jakby jeżeli tamten komiks czytaliście, to ten też wam się spodoba, bo to naprawdę fajna, urocza, zabawna historia. Jeżeli dalej ta seria będzie w ten sposób szła, to hej, ja jestem zadowolony. Jakby mi to się będzie podobać, tylko domyślam się, że w końcu ten antagonista zajmie tyle miejsca, że na ten humor już miejsca nie starczy. Jakby no, w gospodzie miejsca nie będzie. Natomiast teraz ten piąty tom mi się podobał, jakby był w porządku, więc dalej będę sięgał po tę serię i dalej będzie chciało mi się ją czytać. Serio, możecie dalej tę serię sprawdzać, bo na ten moment się jeszcze opłaca. Jeżeli będzie źle, to wam powiem, ale w tym momencie jest naprawdę dobrze. No i zapewne zastanawiacie się teraz, co z komiksem Ród X Potęgi X, który również jest wrześniową premierą. Otóż pojawi się ona w formie pisanej na Poinformowanych. Nie będzie ona tutaj, nie będzie ona w naszym zbiorczym materiale, ponieważ plan jest taki, żeby pokazała się tam. Aby jednak nie było, żebyście mogli poznać moją opinię o tym komiksie, to podrzucę wam link na fanpage'u na Facebooku.
Także jest to doskonała okazja, żebyście go wreszcie polubili, jeśli jeszcze tego nie robicie. Poza tym prawdopodobnie wrzucę ją również w zakładce społeczności na moim kanale na YouTubie, także jeżeli jakimś cudem nie macie Facebooka albo po prostu nie chcecie polubić mojego fanpage'a, to tam znajdziecie moją recenzję, żebyście mogli zobaczyć, co o tym komiksie sądzę. Wątpię, żeby materiał na kanale się pojawił, a jeśli się pojawi, to ewentualnie w kilku zdaniach dopowiem w jakimś materiale, jeżeli będziecie bardzo chcieli. Natomiast preferuję, żeby to właśnie tam się pojawiło. To znaczy, tam się na pewno pojawi, tutaj nie chcę robić po prostu podwójnej roboty. Natomiast to tyle. Savage Avengers na pewno pojawi się na dniach, bo już obecnie ten komiks czytam i póki co mogę powiedzieć, że jest całkiem ok, ale wiecie, dostaniecie niebawem odcinek, także wtedy się dowiecie pełnej opinii. Tymczasem dzięki bardzo za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.